Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Archiwum Palet. Wybraliście w ankiecie przepiękną paletę od Cosmic Brushes Delicious Delights. Jest ona zdecydowanie mocno kolorowa, ma sporo pastelowych odcieni, ale też bardzo ciekawych. Jeden skręcający w neon, mamy coś białego, takiego wiecie, do rozjaśnienia wszystkiego, ale mimo wszystko cała paleta jest dosyć mocno jasna, więc stwierdziłam, zróbmy jakieś wiosenne makijaże, jakieś takie letnie, jasne. Zwykle robię bardzo ciemne, mocne smoki, więc puśćmy trochę coś innego, pokażę Wam się w innej odsłonie. Możecie dać znać, czy tak jasna wersja Wam się podoba, czy już po prostu nie przygięłam. Wiem, że jednak mimo wszystko lepiej wyglądam z ciemniejszym kącikiem, ale z drugiej strony makijaż jest tylko zabawą, możemy zrobić co nam się tylko podoba. Szkoda życia, żeby nie spróbować nowych rzeczy, zwłaszcza że to tylko makijaż, wieczorem go zmyjemy. A z takich mniej optymistycznych informacji wraz z Igą stwierdziłyśmy, że robimy sobie przerwę od tej serii. W tym momencie jest ona zawieszona, może do niej wrócimy, może nie, może w jakimś innym formacie, może spróbujemy zupełnie czegoś innego. W tym momencie nie mamy podjętej decyzji. Wiemy, że sobie na razie to odpuścimy. Cieszę się, że na sam koniec trafiła nam się taka ładna paleta wzbudzająca kreatywność, bo co by nie było, jest naprawdę bardzo fajnie skomponowana. Postaram się dzisiaj zrobić coś takiego optymistycznego na, powiedzmy, małą przerwę od tej serii. Link do filmu Igi oczywiście znajdziecie na dole w opisie, a tymczasem zapraszam na pierwszy makijaż. Żeby nie przedłużać, nałożyłam już inglota na powieki i tak mnie kusi, że skoro to ma być raczej wiosenny akcent, to trochę żeby pójść w te zielenie. Ja nie do końca przypadam za zieleniami, ale uwielbiam mięty i oczywiście neonowe odcienie. Ta mięta również bardzo mnie kusi i dzisiaj od niej rozpoczniemy. Może sobie zrobimy właśnie zielony makijaż. Rzadko takie wykonuję, więc będzie trochę odmiana. Zaczynam wklepywać. Piękny odcień. Powiem Wam, że zastanawiam się, czy nie pójść same w takie jasne odcienie. Na przykład tutaj zielony, a tu niebieski. Ale nie jestem pewna, czy u mnie by to dobrze wyglądało. Bo mam wrażenie, że to dziwnie wygląda na mnie. Jestem chyba za bardzo przyzwyczajona do ciemnych, mocnych makijaży. Ale pigment genialny. To już mi się bardzo podoba, natomiast nie mam pojęcia, w który kolor uderzyć dalej. Bo z drugiej strony kusi mnie niebieski, ale ile razy można używać niebieskiego? Fiolet wydaje mi się, że to nie będzie odpowiedni wybór, chociaż tu jest taki odcień, który przechodzi w złoto-zieleń, więc w teorii powinien się bardzo ładnie połączyć z tą górą. A z drugiej strony, czy iść znowu w te zielone tony, tak nudno? Okej, nałóżmy trochę marshmallow i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Te cienie nie będą się ładnie łączyć, bo mamy w końcu zielony i różowy. Czy ja idę dzisiaj na obiad i będę wyglądać jak papuga? I jak najbardziej. Okej, podoba mi się. Skręcamy w jakiś klimat cukierkowo-balonowy, może trochę guma do żucia, może trochę jakieś cukierasy albo, nie wiem, wata cukrowa. Mniej więcej połączmy sobie to na środku. Jeszcze niekoniecznie dbale, bo pewnie koncept mi się zmieni. I chciałabym też nałożyć jakiś błysk. Nie wiem, czy mi się uda z tej palety. Nie mam chyba różowego błysku, który przechodziłby delikatnie w zielony. Mam coś takiego, ale one chyba mają niebieskie podtony.
Więc okazuje się, że nie mam wszystkich kolorów tęczy, jak to się stało. Muszę przyznać, że jest uroczo, chyba by tu pasowała jakaś czarna kreska, ale jak się zacznę bawić w kreski, to nie wiem, czy stąd wyjdziemy do jutra. Wyglądam niepokojąco uroczo. Problem jest taki, że z błysków z tej palety niespecjalnie którykolwiek mi się podoba. One wszystkie mają za ciemną bazę i za mało się błyszczą. Naszykowałam sobie paletkę od Stars from the Stars, Moonlight i tutaj jest taki topper. Teraz widzicie, że on mocno opalizuje na zielono, ale jednocześnie pod niektórymi kątami łapie zielono-fioletowy odcień. Dokładnie tu na łączeniu. Ok, Stars, pokaż, co potrafisz. Dokładnie to. Perfekcyjny. Idealnie łączy mi się ta zieleń z nutką złota. Właśnie z tym pastelowym, miętowym odcieniem. Cudo. I jeszcze na środek jakiś różowy. Poszłam do szafki i przypomniałam sobie, że mam przecież paletkę od Mexmo Frozen Roses. Tu są takie nieco różowe błyski i myślę, że właśnie pod kątem toperów one by mi się tu sprawdziły. Nie mogę jej pokazać Wam na płasko, ponieważ te wszystkie cienie, które są przykryte, one wylatują. I z tego co pamiętam, jeszcze któryś mi się chyba zaczął kruszyć, więc pomińmy ten fakt, nałóżmy trochę ten Pink Dust. Jego problem jest tylko taki i ogólnie błysków Mexmo, przynajmniej tych, które ja miałam, czyli pierwsze 4 palety, we współpracy już z Andzią, kiedy ona była już współwłaścicielką marki, że niestety te błyski są takie przytłumione, one wyglądają jak przypudrowane. Nie wiem, czy on też nie będzie za mączny do tego makijażu, ale nałożony delikatnie, no, daje efekt przejścia, więc w zasadzie zostawmy to tak, jak jest. Zdecydowanie mniej błyszczy się od Stars. To jest takie, nie chciałabym powiedzieć, że gorsze, ale starsze wykończenie tego cienia. On nie jest tak iskrzący, nie jest tak lustrzany, mokry, że te drobinki są aż świdrujące i same drobiny są też drobniej zmielone. Mimo wszystko jest ok, wrócę po prostu z tym zielonym na środek. I czy mi się marzy zrobienie kreski? Tak, czy potrafię robić kreski? Nie, więc bardzo prawdopodobne, że jak je narysuję, to spartolę cały makijaż. Trudno, lecimy. Zacznijmy może o tutaj. A jakbym narysował sobie tę kreskę pudrem, a później tylko poprawił? Może coś takiego? Żebym miała po prostu jakikolwiek zarys, jak to by miało wyglądać. Tylko ona jest chyba za płaska, jedna i druga, zdecydowanie, więc szybka poprawka.
2 hours later.
Po wielu trudach, bólach i cierpieniu kreski są mniej więcej równe, ale chyba siedziałam przy tym z pół godziny i po 40 razy zmywałam jedną i drugą stronę. Lepiej nie będzie. Są delikatne, ale wystarczająco chyba wyraziste, żeby trochę podkreślić to oko. Zastanawiałam się, czy jeszcze na dolną powiekę nie dorzucić trochę fioletu. Dla mnie jest jednak mimo wszystko za jasno, chyba za bardzo pastelowo, a tak jak dorzucę, będzie troszkę takie przełamanie, zaznaczenie, ale też bez przegięcia. Na zbity pędzel minimalnie też fiolet tutaj.
Żeby było go delikatnie widać. A tak już wygląda makijaż oka z wytuszowanymi rzęsami. Na ustach mam połączenie pomadki Kiko w odcieniu 05. Jest to taki czerwono-fuksjowy odcień, naprawdę bardzo ładny. No i jeżeli chodzi o Glam Shop, to dalej twarzowy różowy, jasny, lekko przybrudzony odcień różu. Na oczy poleci jeden z różowych błysków od Glam Shopu, świetlówka i Disco Red nakładam. Tak, to jest dokładnie to, czego szukałam. Przepiękny odcień. Bardzo lustrzany efekt, jednocześnie mocno drobinowy. I w zasadzie to tyle. I tak jeszcze wygląda z bliska. Pełny, wykończony makijaż, jak i oczywiście z większej odległości. Mam nadzieję, że taka bardzo kolorowa propozycja przypadnie Wam do gustu. Jest pastelowo-wiosennie, w zasadzie letnio-wiosennie. Zdecydowanie podoba mi się ten cukierkowy efekt. Nie wiem, czy do mnie pasuje, ale to już napiszecie mi w komentarzu i lecimy do kolejnego makijażu. Płynnie przechodzimy do drugiego makijażu tą paletą, ale jeszcze takiej typowej koncepcji nie mam. Pewnie użyję jednego koloru, dodam drugi i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A raczej spontan, tak jak zawsze. Natomiast pod sprzątaniem toaletki dostałam pytanie, czy nie użyłabym właśnie tego różu od Glam Shopu, Mleczna Brzoskwinia, którego tak wychwalałam i w zasadzie możemy to zrobić, ponieważ to jest bardzo ciekawy kolor, a mimo wszystko nakładam go głównie poza kamerą. Przede wszystkim to jest bardziej pomarańczowy odcień, który minimalnie utlenia się do różu. No właśnie, jest i pomarańczowy, i różowy jednocześnie, czyli brzoskwinka, ale bardzo rozbielona, pastelowa, wygląda cudnie. Rozgrzewam go pod palcem, po rozgrzaniu paluchem bezpośrednio na twarz, bez żadnego problemu się rozblendowuje, zatraca granice, wygląda ładnie, subtelnie, bez problemu też możecie dołożyć jeszcze więcej. Czasami wklepuję go gąbeczką, pędzlem raczej nie robię tego, bardzo rzadko, to nie jest po prostu mój styl. No i tak to oczywiście wygląda po dołożeniu nieco bronzera. Jak coś, mam na sobie ten podkład od Diora, on nijak mi nie pasuje kolorystycznie, więc jestem trochę odcięta. Bronzer to stick od Wibo w odcieniu 01 i myślę, że to się naprawdę ładnie łączy, z tego względu, że on jest neutralno-ciepły, więc z tym ciepłym różem bardzo dobrze się zgrywa. Zresztą kolor tego podkładu jest <laughs> zupełnie do mnie nietrafiony, więc myślę, że ten bronzer trochę uratuje sytuację. No cóż, ja się przypudrowuję i lecimy z oczami. Inglot na powiekach, myślę, że mam wstępny koncept. Zacznijmy może od tej niebieskości. Zobaczymy, jak ona będzie się nakładać sama w sobie, a jak nie, to już mam naszykowaną bazę z Pilui, żeby jeszcze bardziej podbić pigment. Więc niebieski. No dobra, bazy dodatkowej nie potrzeba. O, cudny kolor. Bardzo cudny. W tej palecie jest też transparentny biały, więc gdybym chciała ten cień rozjaśnić na granicach, to będę w stanie to zrobić.
No jest moc. Jest moc. Wydaje mi się, że to też właśnie zrobię. Trochę rozblenduję go białym. Na brzegach, tu jeszcze kąciki wzmocnię. Nie chciałabym jednak z tym niebieskim wyjeżdżać jakoś bardzo, bardzo daleko, ale żeby on był wyraźny i intensywny. Sięgam po biały i lecę na granicach. Wow! Tamten pędzel był jednak zbyt skoncentrowany, więc nabieram trochę większym. Przejeżdżam po całości. Zaraz jeszcze wrócę do tego niebieskiego i będę blendować. Ponownie wracam do niebieskiego, ale od razu trochę go pomieszałam z białym. O właśnie. Następnie nakładam ten żarówiasty odcień. Zjadę też na ruchomą powiekę. I tutaj widać bardzo dobrze, że on nie kryje w 100%. Cały czas jest jakiś prześwit. Ale to nic, będę jeszcze dawać błysk, więc niespecjalnie się tym przejmuję. Chciałabym po prostu, żeby ten cień było widać ponad ruchomą powieką. Na drugą stronę pędzla Lollipop. Nie jestem pewna, czy to jest cień, który tutaj dobrze pasuje, ale nie mam zbyt aż tak dużego wyboru w tej palecie. Ona jest bardzo ciekawa, intrygująca, ale uważam, że jednak mimo wszystko nie do końca samowystarczalna, jeżeli macie jakąś konkretną koncepcję. To znaczy oczywiście da się zrobić ładny makijaż tylko z tymi cieniami, żeby nie było. Co też robiłam niejednokrotnie. Rozłożyłam trochę bazy z P. Louise. Na granicę nałożę biel, żeby ten niebieski aż tak bardzo się nie przyczepił mi do tego cieniowania. I teraz nakładam niebieski w połączeniu z bielą i doklepuję tutaj. O właśnie. I teraz powinno być dużo bardziej jednolicie, bo jednak zmyłam tą pierwszą koncepcję i nie grało wszystko tak idealnie, jakbym chciała. Więc teraz mogę to naprawić. Wracam do żarówiastego odcienia i go doklepuję. On rozblendowany staje się taki lekko brudaskowy i trzeba jednak mimo wszystko go tylko nabudowywać. I pytałam też o niego inne osoby i mimo że jedna osoba twierdziła, że nie, u niej jest stuprocentowo kryjący, no to widziałam później po makijażach, że nie, jednak mimo wszystko ta skóra cały czas prześwitywała. I fu, fu, fu. Nie żeby to było coś złego, ale on nie jest po prostu aż tak żywy jak w palecie. Mimo że na oku też wygląda świdrująco, no to jednak mimo wszystko trochę, trochę mógłby być lepszy. Widać, że to jedna ze starszych paletek i gdyby teraz coś takiego Cosmic wypuściło, a myślę, że prędzej czy później wypuści, bo właśnie ta Delicious Delights oraz Muse miały swój ostatni drop. Więc może w przyszłym roku dostalibyśmy coś pastelowego albo po prostu bardzo mocno żywego na lato. Szczerze mówiąc, trzymam kciuki i chyba teraz już to wygląda całkiem nieźle. Ale niestety, jeżeli chodzi o te błyski, to one mi tutaj do końca nie pasują, z tego względu, że albo mają ciemną bazę, albo po prostu to nie jest ten kolor.
Ten fioletowo-niebieski odcień, no to ponownie, to jest bardzo ciemna baza, nijak mi nie pasuje do tego wiosennego klimatu. Tak samo ten odcień, to jest fiolet ze złoto-zielonym poblaskiem, coś w tym stylu. On już tu bardziej by mi pasował, no ale nie mam nigdzie fioletów. Z kolei tutaj to jest cień jak różowa żaba z Glam Shopu, więc on ma bardzo ciemną bazę. Ten mocno różowy, no też jest tutaj nijak niepasujący. Jedynym odcieniem, który mi pasował do tej historii, skończyły mi się palce, to jest właśnie ten zielony, ale z kolei on jest bardziej miętowy. Więc nie ma tu nic takiego jasno albo niebieskiego, albo właśnie takiego limonkowego. Brakuje mi tutaj takiego błysku i chyba ponownie skuszę się na coś innego. Nabiorę jeszcze może odrobinę tego miętowego cienia na dolną powiekę. Bardzo ładnie tutaj pasuje. Pięknie się wtapia, bardzo, bardzo wiosenny. Nawet nie wiem, czy lepiej by mi nie pasował niż ten żółto-zielony. Kurczę, jakoś nie podoba mi się na oku w centralnej części. W kąciku, podbity bazą z Pilui, jest przepiękny, ale na górnej powiece coś mi nie siedzi i tak się zastanawiam, może by tu tą miętkę jeszcze dorzucić, a żeby to przejście było bardziej płynne, bardziej zielone. Niemożliwe, że pastelowy odcień mi się spodobał. No niemożliwe. Co ja tam mówiłam o tym żółtym cieniu? Ech, już nie pamiętam. <laughs> Powiem Wam, że zakryłam go całego tym pastelowym, miętowym odcieniem. Teraz dużo lepiej mi się podoba. I przede wszystkim spod spodu delikatnie przebija ta żółta łuna i to wygląda super. I cóż, tak to wygląda w tym momencie. Później będę jeszcze poprawiać, ale pora na rozpocząć poszukiwania odpowiedniego błysku lub kilku różnych błysków. Chciałabym toper, trochę i niebieski, ale z drugiej strony może jakiś żółto-zielony, coś w tym stylu. Zaraz zobaczę, co posiadam i nałożymy coś na oko. Jest bardzo, bardzo jasno, aż dziwnie. Myślę, czy nie dodać może ciemnego cienia tylko na skrawki oka, albo zostawić tak. Nie jestem przyzwyczajona do takiego looku, ale skoro ostatnio zrobiłam kreski, to może dzisiaj zostańmy tylko w czymś takim jasnym, tak dla kontrastu. Wyciągnęłam pierwszą paletę z szuflady i oczywiście moja miłość Glam Shop. Mam tu nieco niebieski odcień, tu bardziej wpadający w fiolet. Tu jest znowu taki niebieski, który jest przepiękny jako rozświetlacz, więc on też powinien super wyglądać na oku. Tu mam z kolei cień, który bardziej wpada w zielone tony, a ten toper jest bardziej żółty. <laughs> Więc wyboru faktycznie trochę mam. Wydaje mi się, że ten bardziej zielonkawy i ten żółty. O, to nie jest ten zielonkawy. Ten zielonkawy chyba już zdążyłam sprzedać. To też jest jakimś błękitnym poblaskiem, przechodzący i w żółty, i w zielony. Co to jest za cień? Dlaczego on tak opalizuje? Kto mu na to pozwolił? Jaki jest piękny. To jest turbopigment błyskotka. Okej, wszystko jasne, to dlatego on tak przepięknie opalizuje. Na razie wybiorę niebieski opal. Okej, zmiana planów, on mi tutaj zupełnie nie pasuje. Szukam topera. On jest piękny jako rozświetlacz, bo jest gładki, ale jako toper na oku nie, to jest zdecydowanie za mało, więc sięgnę po jeden z najładniejszych cieni z palety Mexmo i ogólnie jeden z takich błysków, który od Mexmo w ogóle mi się podoba.
Jest to błękitny odcień z paletki Pastel Drip. Sama paletka była taka, no nie do końca, ale ten cień jest faktycznie bardzo ładny, mocno, mocno drobinkowy, błękitny, ale ma też w sobie kilka innych kolorów, więc nie jest aż tak płaski, jak czasami błyski Mexmo potrafią być. Tak wygląda na palcu, ma trochę różowości, trochę fioletu w sobie, ale myślę, że ogólnie na oku będzie całkiem nieźle wyglądał. Zaraz na całe oko nałożę tęczowy brokat i się skończy. Będzie święty spokój. Następnie na środek powieki coś zielono-żółtego, czyli świecidełko. Wiem, że mogłabym użyć tego samego błysku co poprzednio, czyli Stars from the Stars. Ale kusi mnie coś innego. Uuu, tak, tu jest moc. Piękny. Te drobinki są od razu takie żywsze, mokre. Ale nałożyłam go delikatnie. No, teraz nieco mniej delikatnie. Zupełnie nie czuję potrzeby dodawania czegoś jeszcze, ale myślę, że nałożę troszkę tego błysku na granicy matu i toperka, żeby cokolwiek poszło z błyskotek z tej palety. Ale też bez przesady. Nie ma co szaleć. Mam wrażenie, że w tym momencie to on bardziej wygląda jak mat. I tak już wygląda z bliska skończony makijaż. Oczywiście na linii wodnej jest biała kredka od Eveline. Dolne rzęsy wytuszowałam tuszem emeraldowym od Hean. Myślę, że tutaj pasują. Są bardzo delikatnie widoczne przez zielony cień, ale nie chcę ich bardziej nabudowywać. Właśnie taki delikatny akcent. To jest dokładnie to, o co mi chodziło. Sam ten cień od Cosmic, mało błyszczący, bardzo ładnie połączył się z tymi mocniejszymi cieniami, więc jestem też zadowolona. A tak oczywiście to wszystko wygląda z większej odległości. Jest zdecydowanie jak dla mnie nietypowo. Nie robię zwykle jasnych makijaży, więc jednak też fajnie wyjść ze swojej strefy komfortu, spróbować czegoś innego. Sama paleta, jeżeli chodzi o maty, pracuje mi się z nimi bardzo dobrze, także myślę, że podtrzymuję swoje zdanie z po prostu testu tej paletki. Makijaże wyglądają naprawdę bardzo ładnie, lubię te maty. Są oczywiście pewne ale, jest to jedna z pierwszych palet tej marki, więc nie jest doskonała. No dla mnie największym zarzutem są oczywiście te błyski. Gdyby część z nich została w tych kolorach, ale nie miała tak ciemnej podstawy, to łatwiej by mi było zrobić makijaż. Też myślę, że jest ciekawie. Chciałam dodać sobie jeszcze gdzieniegdzie jakieś białe akcenty kredką, ale zrobiłam to niesymetrycznie, <laughs> więc zmyłam wszystko i zostaje taki typowy basic. Nie wiem, czy w momencie, w którym to oglądacie, ta paleta jest jeszcze dostępna, ale gdyby była, gdyby ktoś się zastanawiał, ogólnie jakościowo polecam tę paletkę, ale czy to jest takie must have zestawienie? Myślę, że kolorowych palet na rynku jest tyle, że nie musicie specjalnie się rzucać już na te. Jestem też taka pełna nadziei, że Cosmic Brushes za jakiś czas wypuści inną, może jakąś kolorową, wakacyjną paletę. Raczej nie w tym roku, skoro ta ma już swój ostatni drop, ale może w przyszłym coś wyjdzie. Także jestem ciekawa dalszych ich przygód. Uważam, że ta paleta to nie jest żaden must have. Jeżeli się spóźnicie, trudno, słuchajcie, będą kolejne, a na pewno macie jakieś inne kolorowe palety w swojej kolekcji. Dla fanów niebieskości i fioletów raczej postawiłabym na Winter Wonderland. To jest też nutka turkusowych odcieni. Mimo że W markach indie jest trochę takich odcieni, sporo można znaleźć, to to zestawienie jest zdecydowanie wyjątkowe, magiczne i przede wszystkim mamy dwa piękne multichromy. Mamy też toper, no właśnie, który też mi tutaj średnio pasuje, powiem Wam, bo on jest mocno żółty. I w sumie on mi bardziej pasuje do tego makijażu dzisiaj. Zapomniałam o nim, użyłabym go, miałam tą paletę pod ręką. No nic, więc w tej palecie brakuje mi właśnie takiego toperowego błękitu albo fioletu, no a w tej coś, co by łączyło te zielenie. Więc jak zwykle ja narzekam na jakieś pierdoły, ale to są po prostu moje gusta, jak ja robię makijaż. I bez przedłużania na ten moment zamykamy tę serię, robimy sobie jakąś dłuższą przerwę. Nie wiem, czy do tego wrócimy, może w jakimś innym formacie, może spróbujemy czegoś innego, a w tym momencie dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.